Mi też nie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony RtaMag. Jest to kolejny odcinek z gry Magicka, czyli chapter jedenasty. I jest ze mną Marcel.
Jest ze mną Marcel.
No, no, co, co? Co ty jesteś, Marcel, wiesz?
Jest ze mną Marcel.
Nie denerwuj mnie, bo wstanę i usiądę.
Dobra, jestem biały, kurwa.
Biały?
Pierdolę was, głupie żdżry, jestem biały i mi to pasuje.
Czemu tutaj wszędzie kiełbachy są? Ja tego nie rozumiem.
Ja, że magik daje kiełbachę temu.
Grubemu.
E. Feniksowi.
A ja miałem jakieś tornado z kiełbachami.
O kurwa.
<laughs> Dobra, chodź. Idziemy, idziemy. The fuck?
O kurwa, Dark, nie! Nie mnie! Mm. O.
<laughs> Ale było smakowite! DarkManiak tam najadł się. Leci następny. Ja się odsuwam.
Pierdalaj stąd, Dark, kurwa. Do głowy!
O, kolejny. Dawaj. Już przygotowuj kamienie. I będziemy takich załatwiać.
Ups! No dobra, nieważne.
Coś ty zrobił.
No bo ja podpaliłem ten kamień.
Serio? <laughs>
Pierdolę. Dark, wypierdalaj! Okej.
A S F. O, jest. Pa, pa, pa jaka poza. Ej, no weź. Nie.
Co się stało? Czemu to wy... Zium.
Dobra, załatwione jak każdy inny.
Nie, jeszcze...
Jezu, jeszcze tutaj.
Jeszcze ten? Kurde.
Chodź tu.
Zium.
Łatwizna. Wystarczy tylko zamrozić to.
Jestem Vel'Koz.
Dobra, chodź.
Nie, bo to jest Urf. No dobra, nie ma.
Vel'Koz?
A nie, nie, bo jestem Kassadin. Czekaj, tu trzeba chyba tu heala użyć.
Nie, fire. <laughs>
Nie! To nie fair!
Pisało flame. Trzeba flamić.
O, DarkManiak nas wpuścił do swojej komnaty. Nie, nie, to szympans, bo flaming. O, tutaj DarkManiak tu mu zburzył dom. Kurwa, Dark! Mi wpierdalasz cały dom!
Patrz, on chciał zjeść tego łosia dokończyć. A ten łoś jakiś taki, taki na pół trochę.
Ale są Dark, kurwa.
Taki już przypołowiony. O, oszukam cię. Pa, jaka, pa jakie oszustwo.
Pierdalaj. Dobra, sorry. Dobra.
<gasps> What the fuck?
Dark! Proszę, nie, Dark! Kurwa!
Lecz mnie! Marcel!
A, wypierdalaj, Dark! Nie, kurwa! Nie wpierdalaj mnie! Uuu, chodź tu! Cię zjem! Jednego mogę zabić chyba.
Dobra, to dawaj. No i proszę.
Ups.
Marcel.
<laughs> Dobra, sflejmie cię.
No, dziękuję, dziękuję.
Teraz cię zamrożę. Kurde.
Szukaj książek. Jak przegapimy, to się wkurzę.
Ups. Dobra.
Dobra, tam na pewno nie było. Co jest? Jezu, dwarf jest. To wygląda jak kucharz.
Zakryj. No bo pewnie tam przygotuje je jedzenie do DarkManiaka.
<laughs> Swoich zabił. Jaka pała. Dobrze, że ja przeżyłem. A co ma w ogóle za różdżkę? Co w ogóle jest?
Dobra jest. A czy ona tam nie będzie chyba dobra dla ciebie, ale dla mnie dobra jest. Czekaj.
No to jakieś głazory są.
Tu może jest jakaś różdżka. Tu o! Chyba.
Czemu oni mogą się tepać? To jest bez sensu.
No bo to są krasnoludy. Nowy odcinek chyba będzie tego no. Hobbita i tam będą się tepać. Sksuję ci. Kurwa.
Nie wiem, ja tam jestem odporny na ogień. Oh fuck! Ja się muszę palić.
O, z pukawy strzelamy! O kurwa.
Dobra, czekaj.
Ojej, oj. Pierdalać. Halo?
To jestem cały czas, spokojnie.
Okej.
Tylko że ja tutaj coś sprawdzam. To ty tutaj, tutaj twórz, nie? Będę uciekał.
Kurde. Gruby ginie. Czekaj, Jerta. O co to jest?
Ty!
Pokaż mnie to.
Czekaj. Bo tam jest moja różdżka ulubiona.
No. No dobra.
O, tu jest.
No i co ona robi niby takiego?
Na przykład to.
E, jakieś gwiazdki promieniują?
No. Ej, czekaj, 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 czekaj. Tam pewnie jest jakaś książeczka. No nie!
No tutaj prędzej jest. Fuck! Jakie gówno. Zaraz wstanę. Znowu mnie tylko zamrozisz, tylko spróbujesz. Dawaj, Marcel! Serio? Ja muszę mieć swój tego. Mieczyk, ja nie chcę go stracić. No.
I one v one noob! Kurwa, G G.
Dobra, tutaj też trzeba sflejmić.
Ała. Ej!
Idziemy.
Stój!
Nie, idziemy.
Kurwa, tam jeszcze były drugie drzwi.
Juhu! Mówiłem?
Ej! Ale tam są jeszcze drugie drzwi, chodź.
Czekaj, S, E, D, Q, F, S. A to jest to. A, jestem... Nie wiem.
Czekaj! Jak ty to zrobiłeś?
No ta magia. S, E, D, Q, F, S.
S, E, D, Q, F, S. No, dobra. S, E, D, Q, F, S.
S.
Damy ci kurwa zamrożenie. Chyba, kurwa.
<laughs> A tobie dam powietrze. Albo lód. Nie mogę gadać lodu. No to powietrze.
Q, F, nie. S, E, D, S.
Dobra, idziemy stąd. Spokojnie.
Q, F. Dobra. Ej, stój! Stój. Teraz chodź.
To ja?
No. Nie, ja.
No to idę.
Mm.
Padał mnie deszcz.
Q, F. Dobra, nieważne.
No i gdzie ty masz tu książkę niby? No kurde.
W dom. <laughs> Jak?
Co jak?
Byłeś za mną na kilometr, a teraz jesteś przede mną, kurde.
Co jest? Panie.
Będę chronić tych drzwi. Kurwa, Dark! Pierdolę stąd.
Weź go. Ja go zam... Pomóc ci? Czekaj. No kurde, serio musiałeś mnie tutaj.
O. O, chciał cię wszamać. No kurde, no. No Marcel, bo mnie zabijesz. Weź go nie fajeruj.
Flame, kurwa! Dark, ty grubas.
Dobra.
Flame, kurwa, flame'ujemy go.
To podwójne już.
Grubas, grubas. Dobra, zginął. Już nie mógł wytrzymać tego flame'u i wyszedł z gry.
No i tak ma być. No ja chciałem, że... Nie, nie, nie!
Ups.
No to pozdro.
No dobra. I tak tam był pewnie ten prąd. By nas kopnął i byśmy umarli. Kurde, zamknij ryj.
No co za armia?
Wow, jedno oko pewnie będzie. No. O.
No oczywiście kucharz musi być wszędzie.
Dobra, cicho bądź. Jesteś gruby i tak.
Jakby nas to obchodziło w lat, no... Da się... Nie... Aha, dobra. Tak.
O, wiem! Weź ich tego, weź ich sfokusuj, a ja coś zrobię. Dawaj.
Dawaj! Idziesz! O kurde. Uwaga! To chyba nie był dobry pomysł.
No patrz. Teraz walczą. Walczcie, moje miniony. Ej, patrz, jak oni walczą.
Ja załatwię tych.
Ty, kurde, patrz, jak oni walczą.
Ja też walczę.
Ja walczę. Ja ich chwalę.
Kurde, ktoś mnie tego zamroził. Ja co te kamienie będą dały?
Zamki! Szybko, was uleczę, czyli was podpalę.
A myślałem, że cię zabiję niechcący.
Nie używaj lodu obok nich, bo oni wtedy zginą.
No dobra, dobra.
Używaj flame'a, bo flame'ujesz bardzo i wtedy wygramy.
Eee, chyba się na mnie rzucili. <laughs> A nie, już myślałem. A S A, A S A, A S A. Dobra, dawaj. A co to w ogóle jest? Oni tu pozabijali. Jakie chamy. Wow, your Marcel Porys.
Omnivaga vi compa spanzer.
No to wiem, bo my jesteśmy koksami, nie?
No. Co on sobie myśli?
Co, myślę, że sobie nie poradzimy?
Jak my Vlada pokonaliśmy chyba tam. A nie, nie, nie pokonaliśmy.
No właśnie.
Teleportnął nas od razu.
No to jako pokonaliśmy, nie? No co jest?
S, Q, nie.
Jak ja nie lubię zamrożenia.
S, E, D, Q, F.
What the f... Nie, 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 nie. Ani mi się waż. Nie dam się tak łatwo zabić.
O, fuck! Dobra, szybko, ulecz mnie.
No już, już. No kurde, ktoś mnie prądem razi. Aha, to ten szmaciarz. A ci dwarf priesty to są, one są, oni są strasznie O P. No nie?
Co?
Te dwarf priesty są strasznie O P.
No, S, E, D, Q, F, S. Nie. S, E, D, Q, F, S.
No ja zabiłem go, co się będę.
S, E, D.
O, to można otwierać. Idzie, spróbujemy tam wejść. Dobra, chodź. O, dawaj, zadziała.
Ej! Dobra, crasha dostałem.
E?
Crasha dostałem. Żartowałem.
Dostałeś crasha?
Nie, żartuję przecież.
E? Rzucił jakiś miecz? Ej, no ale...
Daj mi to.
A ja nie chcę tego! Co to jest?
Ła.
Co?
Da, daj mi to.
N- nie, mój... Pokaż. What the fuck? What the fuck?
Ja ci...
Moje, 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 moje.
Złodziej!
Jaki złodziej?
Ja ci to pokazałem, że tak można. A tej kto, kto stracił machine guna?
No chodź tu. A czemu ten miecz jest taki O P? Dobry jest. Dawaj, chodź Marcel. Mi te ogniste lamusy nic nie zrobią. A jak wpadnę do lawy, to zginę, nie?
Ups.
Oj, po mnie.
A, mieczek!
Ej, no daj, bo zresetuję.
Ła, czekaj. Nie mogę nawet nic zrobić, dobra, dawaj. Cholera! No co jest? Nie mogę... Ech.
Wow! Nie!
No to pozdro.
Mieczyk, nie! Dobra, nieważne, i tak był za bardzo O P. Rta, pamiętaj, musimy tutaj zrobić survival, a nie.
Znaczy co taki O P są? Tylko szkoda, że swój lodowy straciłem, no dammit. Mój lodowy był najlepszy.
A co ja mam powiedzieć? Straciłem machine guna. <laughs>
Nie no kurde, chyba, chyba burza jest, ale żal.
Gdzie burza jest?
No u mnie. Ale spokojnie.
S, E, D. Kopnę cię prądem! Patrz jaki elektryk tutaj.
No serio?
Patrz jakiego elektryka mamy.
Ja wpadłem do lawy.
Dawaj Cybi! Dawaj Cybi! Dawaj Cybi, bijesz ich. Dawaj. Pała ci mięknie.
No serio. No bez jaj słyszę burzę. I to mocarną burzę.
Przód.
No chodź, Marcel. Czekaj, mam... O.
O.
Dwa razy checkpointa? What the fuck? Serio? Dobra, chodź. The fuck? O nie, tylko nie oni. O nie. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tak łatwo się mnie nie pozbędziecie. Sorry, not today, noobs. <laughs> Jeżeli Marcel. Dawaj, chodź.
Ja niestety nie mogę używać tego life'a.
Co life'a? Jakiego life'a? Aha, no ta. Bo grasz tym, tym. I tu musisz czekać, aż sam się wyleczysz, nie?
No. To głupie. Dobra.
Trochę ta, o cholera.
Więc tutaj akurat jestem bezużyteczny.
Ale ładnie. Kamienie są najlepsze, człowieku. <laughs>
Ups!
Serio?
<laughs> Czekaj. Flame'a musiałem użyć. Żeby poflejmić trochę. Flame'uję cię.
No, u mnie ładna burza.
Ej. Ty się karmisz na flame'ach.
E?
No.
No, no ja ta, ja się na flame'ach karmię.
<laughs> Jak ci ktoś flame'uje w grze, to ty się karmisz.
Czekaj, czekaj. Odsuń się, Marcel. Będzie lecieć! Bucza! Co jest?
Jesteśmy... Ja jestem gangster taki, strzelam.
Miał być.
Z pukawy. To czekaj, to ty biegnij, a ja będę robić to.
A co, tu idziemy? W tą stronę? Bo ja nie wiem, gdzie iść. Chyba tu, nie? O, no, tam są jakieś te lamusy. No i co, no i co? A, znowu będzie strzelał, a to głupi grubas. A co, co? No! Ja to mam pecha. Aha, bo to nie tutaj.
Nie.
Musimy iść dalej.
O fuck! Pierdalać. Mm.
Nie, jeszcze wystarczy, muszę się pierw uleczyć. No nie tego, weź mnie nie mokr. No. Chodź, Marcel, tutaj.
Szarża. Dziękuję.
Dobra, A S A. Kucharz nie ma prawa ten żyć. Słyszysz u mnie burzę?
Nie. Da fuck, ty go zabiłeś? Czy...
No, a co?
Nie, myślałem, że prądem go...
Czekaj.
On.
Co za dźwięki? A to chyba ktoś coś kuje. <laughs> Tutaj coś jest? Nic ciekawego. Dawaj, idziemy tutaj. Eee, ja pierwszy. O, ty szmato.
On jeszcze żyje?
Co, zabiłem go.
Dobra. Ups. Nie!
Leci kamień!
A co, on żył jeszcze? Czy nie?
Kto? N- nie, nikt tam nie żył.
Aha, ty zabrałeś damage, żeby... Pierdalaj stąd.
Ja tylko jednego zabiłem. No co jest? Jakie cheatery, nie?
Buger areny. Czekaj, ja go zamrożę.
Dobra, zabij go.
Jak elektryk prądem kopie.
No i bardzo ładnie. <laughs>
Sorry, Cybi.
Nie obrażaj się, Cybi.
To nie nasza wina.
No.
Takie życie jak i rap.
O kur...
Chodź, idziemy. Chyba dobrze idziemy, nie? Bo ja nie wiem.
Chyba tak, ja nie wiem.
O, teraz słyszałeś burzę? Czy nie?
No.
A? O, tylko.
No kurde.
Czekaj, mokry.
Też. Kurwa. Do kogo ty mówisz, Vlad?
Jest zatem co? Teraz. Let me myself perfectly was Fafnir? A? Uuu, uuu. Chodź, idziemy. Będzie Fafnir? Gdzie jest Fafnir? Tu jest Fafnir? <gasps> Fafnir. Nie budź smoka. Bo będzie jak w Hobbicie. Kurwa, się obudził. Marcel, żyjesz?
Mhm.
Fajny głos ma. Ale co tak wolno gada?
Oni to chyba wzięli z Hobbita, ale nie wiem. <laughs>
No, no. Tylko że to Magicka była wcześniej.
Nie no, wiem.
A, a masz, a masz. Nie, moje nie działa. Ej, jak tak robi, to nie można. Co on próbuje? Ja jestem odporny. Kurwa, Marcel.
Ej, co odpory?
Jestem odporny na ogień.
No to, ale lawa cię zabije.
Bo to jest z tego, jako woda, tylko że jest zmieniona tekstura.
No.
Patrz, on mi nic nie zabiera. <laughs>
Mnie akurat zabierze. Aaaa!
Czemu nie mogę cię... Aha.
Bo spacja.
A W. Bo jestem tego, psychiczny. O, już go zjechaliśmy?
No, dobił.
Fafnir też jakiś silny nie jest. Daj mi się uleczyć. No i co? Koniec? Halo, Fafnir.
Co?
Stop! Future Vlad?
Ciung, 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 ciung?
To nie widać się dobrze znają. Pewnie na piwie byli.
Ten na papierosach. To nie jest futur blat, tylko futur Cybi.
Czekaj, zobaczę, co się dzieje za oknem. Hmm, zobaczmy. Yy, prognoza pogody na dziś. Yy, w Szczecinie leje jak fu. Co ty tam wciągasz?
Kokainę.
No i teleportowali nas.
Co?
Teleportowali nas. Level complete. Dziękuję, dobranoc, level complete.
Ej, dostaniemy chyba jakąś...
Chapter dwunasty at the Monday of Madness.
Ej, nagrywam jeszcze?
Co? Co?
Nagrywam.
Nie, weź, bo mnie burza zaraz wysadzi wszystko. Dwunasty chapter nagram niedługo. Dobra, to dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Marcel?
Nara.
No, no to jo, jo.